Kiedy ktoś ci mówi, że zdalnie sterowane zabawki są dla dzieci, a ty masz nieograniczony budżet. Jeśli grałeś na konsoli, to ogarniesz tego potwora, żadna filozofia. A tak naprawdę to nie zabawka, tylko maszyna, która karczuje, czyli kosi bardzo gęsto zarośnięte miejsca. Potrafi wjechać w krzewy, małe drzewa do średnicy aż piętnastu centymetrów, również dzięki szerokim gąsienicom jeździ pod kątem do pięćdziesięciu pięciu stopni, a więc pagórki i zbocza jej nie straszne. Specjalna technologia głowicy roboczej daje największą efektywność pracy w zarośniętych miejscach. Możliwość wymiany na inne akcesoria jak frezarka do pni czy kosisko. Pracę usprawnia mocne oświetlenie oraz wciągarka, kiedy my już mamy w gaciach, ona sobie radzi. Cena uzależniona od parametrów, ale strzelaj w komentarzach, ile kosztuje, zobaczę, czy ktoś trafi. Jeśli chcesz poznać więcej szczegółów, to daj znać, może nagram o niej więcej i może nawet w terenie. A jeśli zastanawiasz się nad zakupem, to zajrzyj na stronę dealera marki firmę Utech.